A teraz przed Państwem program Omiń Korki w zupełnie nowej formule. 10 odcinków poświęciliśmy wyłącznie rowerom, rowerzystom i nowo powstającej infrastrukturze rowerowej w Krakowie. Współpracować będą z nami
Marcin Wójcik, ZIKiT, oficer rowerowy.
Marcin Dumnicki, Stowarzyszenie Kraków Miastem Rowerów.
Michał Pyclik, ZIKiT.
Piotr Ogórek, dziennikarz dużego portalu internetowego.
Sytuacja w mieście sprawiła, że taki serial rowerowy musiał powstać.
No my już kiedyś próbowaliśmy Omiń Korki na rowerze robić w mniejszym wydaniu, natomiast teraz doszliśmy do wniosku, że co roku jest więcej rowerzystów, więcej infrastruktury rowerowej, a zaobserwowaliśmy, że wielu użytkowników tej infrastruktury nie wie do końca, jak prawidłowo zachować się na ścieżce rowerowej, na kontrapasie, na przejeździe rowerowym i dlatego uznaliśmy, że korzystając z doświadczeń Stowarzyszenia Kraków Miastem Rowerów, z naszych doświadczeń, pomożemy się odnaleźć tym, którzy chcieliby używać roweru.
Przed Państwem pierwszy odcinek naszego programu. Jak korzystać z dróg rowerowych. To w takim razie, co powinniśmy wiedzieć o drogach dla rowerów?
Przede wszystkim powinniśmy wiedzieć, że są trzy rodzaje dróg dla rowerów. Ten pierwszy podstawowy to jest po prostu droga dla rowerów, po której poruszają się rowerzyści, nie wolno po niej chodzić i kategorycznie nie wolno na niej pozostawiać samochodów.
Czyli to taka klasyczna droga, a czy są jakieś inne?
Tak, mamy też drogę dla rowerów obok chodnika, obok drogi dla pieszych. Tam ruch jest rozdzielony, każda z grup porusza się po swojej części. I mamy również wspólną drogę dla rowerów i pieszych. To jest droga, po której rowerem wolno i należy jeździć, natomiast piesi mają tam pierwszeństwo.
To teraz zaprezentujemy, jak należy korzystać z tych dróg rowerowych.
Przede wszystkim musimy się poruszać prawą stroną drogi dla rowerów, czyli blisko prawej krawędzi po prawej stronie.
Można na drodze dla rowerów jechać obok siebie, natomiast pamiętajmy, że mogą nas wyprzedzać rowerzyści. Wyprzedzamy zawsze z lewej strony. W tym przypadku dzwonek. Robi się miejsce na wyprzedzanie. Mogą również jechać rowery z naprzeciwka, trzeba wtedy zrobić miejsce. I pamiętajmy o zasygnalizowaniu manewrów. Odbijając w lewo, ale też skręcając w prawo, musimy dać do zrozumienia, że będziemy zwalniać, że będziemy skręcać.
Jedziemy sobie drogą rowerową. Przed nami skrzyżowanie, takie jak to. Jak się zachować?
Jedziemy wzdłuż drogi z pierwszeństwem, dojeżdżamy do skrzyżowania, widzimy przejazd dla rowerów. W tej sytuacji mamy pierwszeństwo przed pojazdami, które skręcają z tej drogi z pierwszeństwem, jak również przed samochodami, które są na drodze podporządkowanej. Mamy pierwszeństwo znajdując się na przejeździe, ale również dojeżdżając do tego przejazdu. Nawet jeśli mamy pierwszeństwo, zawsze musimy zachować zasadę ograniczonego zaufania, złapać kontakt wzrokowy z kierowcą, żeby zobaczyć, czy on nas widzi na tym przejeździe, czy nas przepuszcza. No i oczywiście jedziemy tylko na zielonym.
Przed przejazdami dla rowerzystów, jeśli mamy czerwone światło, to ustawiajmy się w szeregu, czyli jeden za drugim, a nie blokujmy całego wlotu tego wjazdu, bo ci z naprzeciwka również będą chcieli się na tej drodze dla rowerów zmieścić.
A co robić na drodze, na której widzimy taki znak, czyli jest podzielona pionową kreską, po jednej stronie są piesi, po drugiej rowerzyści?
Należy zwrócić uwagę szczególną na pieszych, którzy z uwagi na to, że droga dla rowerów jest prowadzona tuż obok chodnika, mogą się czasem zagapić i wkroczyć na nasz tor jazdy.
Z naprzeciwka jedzie rower, nie mam miejsca, żeby Bezpiecznie ominąć pieszego, dlatego zadzwonię, pieszy spokojnie zejdzie i mogę bezpiecznie przejechać. Piesi chodnikiem, rowerzyści po części przeznaczonej dla nich, prawą stroną. Dzwonek jest bardzo dobrym sposobem, żeby poinformować pieszych, że zbliżamy się po drodze dla rowerów. To jest taka informacja, uwaga, jadę, jest rower, proszę uważać, jestem na drodze dla rowerów, powinienem mieć możliwość przejazdu, ale oczywiście uważając, żeby nie doprowadzić do niepotrzebnego, niemiłego zdarzenia.
A na ścieżce oznaczonej takim znakiem. Kreska jest poziomo, a nie pionowo.
Poruszamy się wspólnie, piesi i rowerzyści. Piesi mają tam pierwszeństwo. Rowerzyści nadal jeżdżą prawą stroną, ale muszą ustępować miejsca pieszym. Jadę więc dość spokojnie, nie będę dzwonił na pieszych dzwonkiem, oni mają tutaj pierwszeństwo. Podjadę i spokojnie powiem przepraszam, przepraszam, dziękuję.
Rowerzyści są gośćmi.
Tak, można powiedzieć, że rowerzyści są gośćmi, aczkolwiek nadal powinni korzystać z tej drogi, bo to jest również droga dla rowerów, tylko że łączona z drogą dla pieszych.
A teraz powiedzmy kilka słów o obowiązku korzystania z drogi rowerowej.
Mamy obowiązek korzystać z drogi rowerowej, ale pod pewnymi warunkami. Musi ta droga prowadzić tam, gdzie chcemy jechać, jak również musimy mieć możliwość wjechać na taką drogę. No, to ja na Kazimierz.
Dobra, trzymaj się.
Koledzy jadą w prawo, drogą dla rowerów, jadąc w kierunku Kazimierza. Nie musimy korzystać z drogi dla rowerów, to nie ma sensu. Jedziemy po prostu jezdnią, przejeżdżamy przez skrzyżowanie.
Czy uważasz, że te wszystkie porady przydadzą się rowerzystom?
Mam taką szczerą nadzieję, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestię bezpiecznego poruszania się po mieście i także bezpiecznego korzystania z infrastruktury rowerowej w Krakowie, a również chodzi o pewien poziom kultury poruszania się na rowerze. Natomiast dla mnie osobiście jest ważne, żeby pokazać alternatywne trasy poruszania się rowerem po mieście.
To oczywiście pokażemy w przyszłości, ale najpierw powiedzmy, co będzie w następnym odcinku.
W następnym odcinku będziemy jeździć po kontrapasach.
Zapraszamy.